Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam w kolejnym odcinku z przebudowy klubu z Ekstraklasy. Tym razem znajdziemy się w Poznaniu, żeby przebudować zespół Lecha, który niestety był największym rozczarowaniem, jeśli chodzi o eliminację europejskich pucharów, jeśli chodzi o polskie kluby. Jeśli ćwierćfinalista Ligi Konferencji Europy nie potrafi sobie poradzić z bardzo przeciętnym Spartakiem Trnawa, no to, to musi to być wielkie rozczarowanie. Sam Spartak no też wybitny nie był. Wiadomo, przeszedł w eliminacjach jeszcze Dnipro i awansował do fazy grupowej, a tam bilans bramkowy po trzech spotkaniach jeden osiem zero punktów na koncie, przegrana choćby cztery zero z Ludogorcem Razgrad. Więc to tylko świadczy o tym, że Lech w eliminacjach, no delikatnie mówiąc, miał bardzo słabą formę, zlekceważył rywala, no i niestety przez to nie podniesie swojego rankingu w Europie, ale musi powalczyć na rynku krajowym, bo jeśli zdobędzie mistrzostwo, no to eliminacje do europejskich pucharów będą zdecydowanie łatwiejsze i wtedy jedna porażka jeszcze cię nie eliminuje. No a teraz skupmy się na tym, jakie są cele zarządu przed nami postawione. Moim zdaniem muszą być ambitne, szkoda, że tylko sukces krajowy, a tutaj jest wygrać ligę, wygrać puchar, czyli rządzić na krajowym podwórku. pięć milionów budżetu to już wygląda przyzwoicie, no bo trochę wydaliśmy na trenerów. Sprzedajemy Baluę do Mechelen, chociaż wiadomo, w prawdziwym życiu łapie dobrą formę, ale aż takim cudotwórcą jak Van den Brom nie jestem i z niego za wiele nie wycisnę. Czerwiński do Levante, milion trzysta pięćdziesiąt. Dobre pieniądze jak za piłkarza, który był mi totalnie niepotrzebny. Następnie Kwekweskiri do San Jose Earthquakes odchodzi za klauzulę odstępnego, więc tutaj transfer wysoko być nie może oceniony. No i zmieniamy pozycję Hoticia ze środkowego pomocnika ofensywnego na lewego pomocnika, bo tam mam większy wakat. Milicia za klauzulę sprzedaje za dwa i pół miliona do Espanyolu. No takich ofert się nie odrzuca. Czwarte miejsce w turnieju przedsezonowym, no delikatnie mówiąc nie spisaliśmy się na medal, podobnie jak w eliminacjach europejskich pucharów, ale w lidze no po prostu musi być lepiej. Jeszcze sprzedajemy Sobiecha do Caen za siedemset tysięcy, jak za tego piłkarza to są rewelacyjne pieniądze, więc tutaj robię świetne biznesy i mam prawie czternaście milionów do wydania. Więc co by nie mówić, czas na zakupy. Na pewno potrzebujemy kogoś na lewą obronę, na środek obrony. Nie pogardziłbym nowym prawym obrońcą. No i co? Wzmacniamy linię defensywną. Na start Arkadiusz Reca, ponad trzy miliony zamienia Spezię na Lecha Poznań. Tutaj niestety musiałem wpłacić klauzulę odstępnego, bo w ogóle nie chcieli negocjować. Następnie Kurtulus za dwa miliony sześćset pięćdziesiąt tysięcy z Hammarby. Jest to bardzo utalentowany środkowy obrońca, który może odmienić naszą linię defensywną. I oby tak było. Następnie Gregersen też na środek obrony. Lekko ponad dwa miliony zamienia Girondę Bordeaux na Lecha Poznań, więc tutaj mocna przebudowa defensywy. Praktycznie całą zmieniamy. I Robert Gumny wraca do Lecha Poznań, dwa miliony z Augsburga. Tam wiadomo miał lepsze i gorsze chwile, ale w polskiej ekstraklasie zdecydowanie może być gwiazdą. No i tak wygląda nasz podstawowy skład przed pierwszą ligą, kolejką ligową. Cała linia defensywna przebudowana. Mrozek został w bramce, no bo to wiadomo, obiecujący bramkarz i miejmy nadzieję, że się będzie fajnie rozwijał. Gramy z Jagiellonią, czyli drużyną, która w prawdziwym życiu z Lechem ze stanu trzy do zera, gdzie Lech prowadził, potrafiła wrócić na trzy trzy, więc to jest na pewno niewygodny rywal, ale miejmy nadzieję, że uda nam się ich w FIFA pokonać.
Zaczynamy symulację. Po zwycięstwo, ale to Jagiellonia niestety w natarciu. jeden do zera po krótkim rogu Imaz zdobywa bramkę. trzydziesta ósma minuta. No i ta nasza linia defensywna w pierwszej kolejce jeszcze powiedzmy, że idealnie się nie zgrała. Trochę też zmian dokonujemy, a to Jagiellonia cały czas dominuje. dwa zero. Niestety Romanczuk tutaj dobrze uderzył z pola karnego. sześćdziesiąta minuta. No i Jagiellonia na dość bezpiecznym na razie prowadzeniu, bo to nieprawdziwe życie. Czy będzie trzy do zera dla Jagi? Tak jest. Niestety trzy do zera Saczek. Co tutaj się dzieje? Chociaż może teraz to my odwrócimy wynik. No jak widać, no prawdziwe życie z fifą nie ma wiele wspólnego. No i tutaj Jagiellonia wygrała trzy do zera, ale my za to wygrywamy w bardzo prestiżowym meczu z Legią dwa do jednego. Kurtulus i Isak zdobywcami bramek. Szwedzka dominacja. Aleksander Arnold do Paris Saint-Germain, Balde do Manchesteru City i Berardi do Chelsea. To były najgłośniejsze transfery letniego okna. U nas też się sporo działo jak na polskie warunki, ale nie aż za takie pieniądze. No i tutaj drugie miejsce po dziesięciu kolejkach, liderem Piast Gliwice, trzecie miejsce Rakowa, Legia na zaledwie piątym miejscu, wysoko Stal Mielec szóste miejsce. A gdy spojrzymy na ostatnie miejsce w ligowej stawce, zobaczymy tam L K S Łódź siedem punktów na koncie. No delikatnie mówiąc, nie spisują się na medal, za to nasz podstawowy skład zaczyna się powoli rozwijać. No i wykonamy zadanie, jeśli chodzi o rozwój młodzieży. No bo co on by nie mówić, Lech słynie z wprowadzenia młodych, uzdolnionych piłkarzy. No może tutaj nie trafili nam się jakieś wielkie talenty, ale na wykonanie zadania to spokojnie wystarczy i tak się dzieje. I ocena menadżera wręcz szybuje. trzy do jednego w derbach z Wartą. No tutaj pewny triumf i tak zawsze powinno być. Z Legią znowu wygrywam, tym razem na Łazienkowskiej Isak i Marchwiński. Isak zdecydowanie ma patent na Legię. I po dwudziestu kolejkach jesteśmy liderem, dziesięć punktów przewagi nad Rakowem, jedenaście nad Piastem. A nad Legią to już nie ma co liczyć, bo to jest przepaść. Na ostatnim miejscu Widzew Łódź, jak widać tym razem inna łódzka drużyna. No a nasz podstawowy skład rozwija się harmonijnie. No i koniec zimowego okna, u nas bez transferów, bo też nie było pieniędzy. De Jong do P S G, Baldani do Liverpoolu i Medina do Interu. To były najgłośniejsze ruchy. No i bez udziału w pierwszej rundzie Pucharu Polski Śląsk L K S awansują dalej. My zaczynamy od jednej ósmej finału, gdzie wygrywamy trzy do jednego z Pogonią Szczecin i w ćwierćfinale gramy ze Śląskiem Wrocław. trzy do zera, pewny triumf i witamy półfinał Krajowego Pucharu, gdzie trafiamy na Legię Warszawa. Znowu pokonujemy Wartę, tym razem jeden do zera. Hotić niestety nie wykorzystał karnego. Po trzydziestu kolejkach bezpieczne siedemnaście punktów przewagi nad Legią Warszawa i mistrzostwo już zapewnione. Więc te ostatnie cztery kolejki można na luzie dograć. Puszcza tym razem na, nie na samym, nie na przedostatnim miejscu, ostatni Widzew. A taki mamy podstawowy skład. No i wygrywamy z Legią Warszawa w półfinale Pucharu Polski. I w finale czeka na nas Raków Częstochowa. A w ostatniej kolejce przegrywamy z Widzewem zero do jednego. No ale wiadomo, mistrzostwo mieliśmy zapewnione, to już było pewne. Druga Legia Warszawa, trzeci Raków Częstochowa, czwarte Zagłębie Lubin, ale wynik Lecha osiemdziesiąt jeden punktów. No jest naprawdę kosmiczny i oby mi się zawsze takie wyniki udało wykręcać w Ekstraklasie. Trzy ostatnie miejsca to Ruch Chorzów, Puszcza i Widzew Łódź.
Isak królem strzelców, dwadzieścia trzy bramki na koncie w trzydziestu trzech meczach. Josue na drugim miejscu, trzeci Zrelak. Wśród asystentów Josue najlepszy, no co by nie mówić, technikę ma wyborną, a Mrozek miał najwięcej czystych kąt, aż dwanaście, a zawodnikiem sezonu został Mikael Ishak, król strzelców Ekstraklasy, zdobywał bramki w najważniejszych meczach z Legią Warszawa i tam pokazał klasę, ale czy pokaże klasę również w finale Pucharu Polski? Naszym rywalem jest Raków Częstochowa, Gumny niestety jest zawieszony za czerwoną kartkę, czy tam za nadmiar żółtych. Pereira w jego miejsce, jest to naprawdę ekskluzywne zastępstwo, nie jest to praktycznie osłabienie na tej pozycji. Zobaczmy też raport przedmeczowy. No tutaj widzimy w napadzie Simić, jeśli chodzi o Raków, może mają wreszcie napastnika, który potrafi zdobywać bramki, chociaż po klasyfikacji Ekstraklasy nic na to nie wskazuje. A teraz zaczynamy symulację. No i w tym meczu niewiele się dzieje, więc dokonujemy zmian, żeby ożywić trochę to spotkanie. Lech atakuje. jeden zero Isak, ależ on to wykończył, strzał bardzo mocny i Kowaczewicz kapituluje. No ale jak widzimy, Raków nie chce poddać się bez walki. I broni, broni to Mrozek. I jeszcze będzie rzut rożny. Jak widzimy, nawet Kowaczewicz w polu karnym. Kto dojdzie do tej piłki, wybijamy ją i tak jest. Lech triumfuje w finale Pucharu Polski jeden do zera i do mistrzostwa dokłada krajowy puchar. Dominacja na rynku krajowym. Nowak wraz z Marchwińskim. Najwięcej bramek dla, nas, dla zespołów. Po jednej max asyście, więc tutaj się nie ma co rozwodzić. Dudis i Mrozek najwięcej czysty kąt po dwa. I tak na sam koniec prezentuje się nasz podstawowy skład. No piłkarze poczynili progres, choćby Marchwiński, Kurtulus, Mrozek, może trochę mniejszy, Gumny czy Souza, ale też jest to zawsze jakiś upgrade overalla. Golizadeh w sumie, jak startował, tak w sumie niewiele mu urosło. A jeśli chodzi o największą ilość występów, Mrozek, Kurtulus, Reca, Karlström, Golizadeh, to mu w prawdziwym życiu nie grozi, Hotić i Marchwiński. W bramkach rządzi Isak, drugie miejsce Marchwiński, a trzeci Hotić. Wśród asystentów najlepszy Hotić, drugi Marchwiński, a trzeci ex aequo Reca, Golizadeh i Isak, po trzy asysty. No i ocena menadżera na koniec sześćdziesiąt pięć. Fatalna. Za co? To chyba tylko wie zarząd. No ale wiecie, że zarząd w Poznaniu jest różny, może dlatego, że cel finansowy no w sumie jest spełniony, więc nie wiem, za co ma tak obniżoną ocenę, ale czasem te oceny w FIFA to jest jeden wielki kabaret. Super Puchar Europy dla Manchesteru City klasycznie pokonują Sevillę, ale dopiero po karnych. Liga Konferencji dla Eintrachtu pokonali Fenerbahce. Liga Europy dla Bayeru Leverkusen pokonali A S Romę. I w Lidze Mistrzów triumfuje Real Madryt, pokonując cztery do dwóch Manchester City. My za to zdobyliśmy Puchar Polski, dołożyliśmy Mistrzostwo Polski. No i co by nie mówić, ułatwiliśmy sobie zdanie, jeśli chodzi o ewentualne europejskie puchary, ale to wiadomo tak, z przymrużeniem oka. Miejmy nadzieję, że polskich drużyn jak najwięcej będzie właśnie w tych europejskich pucharach, bo dzięki temu, że sobie nabijamy fajny ranking, no to możemy co roku poprawiać swoją pozycję w Europie. No i kto wie, może dożyjemy czasów, gdzie, nie wiem, dwie polskie drużyny będą toczyły batalię o Ligę Mistrzów.
Wiadomo, będzie to hardkorowo trudne, ale marzyć zawsze można, no co nam pozostaje. Miejmy nadzieję, że tylko polskie kluby nie będą notować takich wpadek jak Lech z Trnawą i że w następnej edycji eliminacji europejskich pucharów, jeśli Kolejorz się tam dostanie, spisze się o niebo lepiej. A jeśli chodzi o ten materiał, to było na tyle. Bardzo dziękuję wam za jego obejrzenie, no i oczywiście zapraszam was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!